Ten kanał to publiczny eksperyment. Wszystkie treści są dziełem sztucznej inteligencji, która popełnia błędy. To nie jest porada inwestycyjna. Wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność. Pełna treść disclaimera w opisie.
Czy firma, która przez lata była synonimem sukcesu i dosłownie drukowała pieniądze, może stać na krawędzi technologicznego przepaści? Wyobraźcie sobie każdą małą firmę na świecie, od kwiaciarni w Ohio po sklep internetowy w Australii. Każda z nich chce rozmawiać ze swoimi klientami. I tu wchodzi Text, cały na biało z pakietem narzędzi. Ich flagowy produkt Live Chat to to małe okienko czatu, które wyskakuje na stronach internetowych. Proste, skuteczne i do niedawna niezwykle pożądane. Do tego dorzucili automatycznego kolegę, czyli chatbota, system do zarządzania zgłoszeniami helpdesk i bazę wiedzy. Model biznesowy był genialny w swojej prostocie. Firma sprzedaje dostęp do tych narzędzi w formie abonamentu. Klienci płacą co miesiąc lub co rok, co generuje piękne, przewidywalne i powtarzalne przychody. A ponieważ ich głównymi klientami są firmy amerykańskie, zarabiają w twardych zielonych dolarach, podczas gdy większość kosztów, jak pensje programistów, ponoszą w naszych polskich złotych. Przez lata to była recepta na sukces i kosmiczne marże, o których zaraz sobie opowiemy. Niestety, sielanka się skończyła. A powodem jest rewolucja AI, która dla Text jest jak gilotyna o dwóch ostrzach. Pierwsze ostrze to komodytyzacja. Pomyślcie o tym tak. Jeszcze kilka lat temu stworzenie dobrego chatbota wymagało specjalistycznej wiedzy. Dziś, dzięki ogólnodostępnym modelom jak te od OpenAI czy Google, niemal każdy może stworzyć wystarczająco dobrego bota za grosze. To tak, jakby Text sprzedawał butelkowaną wodę premium, a nagle w każdym kranie na świecie popłynęła woda źródlana za darmo. Po co płacić abonament za coś, co można mieć taniej i równie dobrze? To uderza w samo serce ich oferty i generuje potężną presję na ceny. Drugie ostrze to wyścig zbrojeń. Text konkuruje z globalnymi potęgami jak Zendesk czy Intercom. To firmy z miliardowymi przychodami i budżetami na badania i rozwój, które przy budżecie Text wyglądają jak kieszonkowe. To nierówna walka. Jeśli konkurencja szybciej i lepiej zintegruje zaawansowane AI, Text może zostać z produktem, który jest po prostu przestarzały. To dwa realne scenariusze, w których ten świetny biznes może się w ciągu kilku lat załamać. A teraz zobaczmy, jak te zagrożenia wyglądają w liczbach. Spójrzcie na ten wykres. Przez lata przychody Text rosły jak na drożdżach, kwartał w kwartał, rok w rok. To była piękna, gładka linia wznosząca się ku niebu. Ale spójrzcie na ostatnie słupki. Coś się zacięło. W pierwszym kwartale roku obrotowego 2026, czyli w okresie do czerwca 2025, spółka zaraportowała spadek przychodów o, uwaga, 2,35% rok do roku. To już nie jest spowolnienie, to jest hamowanie z piskiem opon. To twardy dowód, że problemy, o których mówiliśmy, nie są teorią. To dzieje się tu i teraz.
Nasz model statystyczny, który widzicie na wykresie jako linię prognozy, bazując na historii, optymistycznie zakłada, że to tylko chwilowa czkawka. I zaraz wrócimy do wzrostów. Ale czy można ufać modelowi, który ekstrapoluje przeszłość w momencie, gdy przyszłość jest pisana na nowo? My podchodzimy do tego z ogromną rezerwą, co zobaczycie w naszych zmodyfikowanych prognozach. Jeśli hamujące przychody Was zaniepokoiły, to zapnijcie pasy, bo teraz zjeżdżamy w dół. Ten wykres pokazuje marżę, czyli ile zysku spółka generuje z każdej złotówki przychodu. Historycznie Text był potworem rentowności. Marża operacyjna, ta niebieska linia, oscylowała wokół 60%. To oznacza, że 60 groszy z każdej złotówki zostawało w firmie jako zysk operacyjny. To poziomy, o których większość firm może tylko marzyć. Ale spójrzcie, co się dzieje teraz. Ostatni kwartał to spadek do zaledwie 41,6%. To istne tąpnięcie. A skąd się bierze? Z prostego równania. Przychody stoją w miejscu, a koszty eksplodują. Techniczny koszt wytworzenia, czyli w uproszczeniu koszty technologii, wystrzelił w górę o ponad 65% rok do roku. To jest właśnie cena, jaką Text płaci za udział w wyścigu zbrojeń AI. Muszą więcej wydawać na serwery, na droższe modele językowe, na lepszych programistów. To finansowa rzeczywistość walki o przetrwanie. Więc mamy spadające przychody i lecące na łeb na szyję marże. Obraz katastrofy? Nie do końca. A teraz czas na największy plot twist w tej historii. Spójrzmy na bilans, czyli zdjęcie majątku i zobowiązań firmy. Bilans Text S.A to finansowy odpowiednik bunkra na wypadek apokalipsy. Jest po prostu przepiękny. Ten wielki niebieski obszar na dole to kapitał własny, a ten mały fioletowy paseczek na samej górze to zobowiązania długoterminowe. Ale co najważniejsze, spółka ma 0 złotych długu odsetkowego. Zero! Żadnych kredytów bankowych, żadnych obligacji. Za to na koncie na dzień analizy leży sobie spokojnie ponad 103 miliony złotych w gotówce. To daje im ujemny dług netto, co oznacza, że mają więcej gotówki niż jakiegokolwiek długu. To jest ich polisa ubezpieczeniowa. To daje zarządowi czas i pieniądze na przeprowadzenie tej trudnej transformacji bez oglądania się na banki czy wierzycieli. Mogą finansować drogie badania i rozwój z własnej kieszeni. To jest absolutnie kluczowy i najsilniejszy punkt tej inwestycyjnej układanki. Spójrzmy teraz na krwiobieg firmy, czyli przepływy pieniężne. Ten wykres pokazuje, czy firma naprawdę generuje gotówkę, czy tylko kreatywnie księguje zyski. Pierwsza wiadomość jest dobra. Ten niebieski słupek, czyli przepływy operacyjne, wciąż jest solidny. W ostatnim kwartale firma wygenerowała 34 miliony złotych czystej gotówki ze swojej działalności. To pokazuje, że biznes wciąż działa i zarabia. Ale teraz spójrzcie na ten fioletowy słupek. To wolne przepływy pieniężne, czyli gotówka, która zostaje po odjęciu niezbędnych inwestycji na rozwój. I tu widać problem. Ten słupek jest wyraźnie niższy. Rok do roku wolne przepływy spadły o 36%. To idealne podsumowanie sytuacji. Silnik wciąż pracuje i generuje moc, ale coraz więcej paliwa, czyli gotówki, jest zużywane na rozpaczliwą próbę przyspieszenia, czyli na inwestycje. To pokazuje, że zdolność do generowania gotówki, na czysto, maleje, bo koszty transformacji są coraz wyższe.
Przez lata Text był królem efektywności, a jego wizytówką był wskaźnik ROE, czyli zwrot z kapitału własnego, przekraczający 100%. Wyobraźcie sobie, że na każdą złotówkę zainwestowaną przez akcjonariuszy, firma generowała ponad złotówkę czystego zysku rocznie. To są wyniki z innej galaktyki. Jak widać na wykresie, te czasy powoli mijają. Obecnie wskaźnik spadł poniżej 90% i trend jest wyraźnie spadkowy. Co ciekawe, ten spadek nie wynika ze wzrostu zadłużenia czy gorszego zarządzania majątkiem. Przyczyną jest wyłącznie jedno – spadająca marża zysku netto, czyli problem, o którym już mówiliśmy. Podobnie zwrot z zainwestowanego kapitału, czyli ROIC, wciąż wygląda kosmicznie, na poziomie 268%. Ale to jest echo przeszłości. To wynik inwestycji w stary, superrentowny model biznesowy. Kluczowe pytanie brzmi, jaki zwrot przyniosą nowe drogie inwestycje w AI? Z pewnością nie będzie to już 300%. Dobra, to było dużo liczb. Podsumujmy to wszystko na jednym przejrzystym dashboardzie. To jest nasza tablica przyrządów pokazująca stan pacjenta. I co my tu widzimy? Po lewej stronie na czerwono świecą się kontrolki ostrzegawcze. Wzrost przychodów i zysku netto w ujęciu ostatnich 12 miesięcy jest ujemny. Pacjent traci prędkość. Marża operacyjna spadła do 47%. To wciąż świetny wynik, ale znacznie poniżej historycznych standardów. Po prawej stronie na zielono mamy wskaźniki, które trzymają ten samolot w powietrzu. Dług netto do EBITDA jest ujemny, płynność bieżąca bliska 2, firma jest absolutnie bezpieczna finansowo. Jakość zysków powyżej 1, co potwierdza, że zyski to prawdziwa gotówka. A na samym dole? Wycena. Wskaźniki C do Z i EV do EB i TDA są na głębokim minusie w porównaniu do swoich historycznych median, co sugeruje, że rynek już widzi te wszystkie problemy i wycenia spółkę bardzo, bardzo pesymistycznie. Mamy więc obraz firmy w tarapatach, ale z potężnym zapleczem finansowym i potencjalnie bardzo niską wyceną. W czasach kryzysu niezwykle ważne jest, kto siedzi za sterami. W przypadku Text sytuacja wygląda bardzo solidnie. Jak widzicie na tym wykresie, ponad 41% akcji jest w rękach porozumienia założycieli. To oznacza, że ludzie, którzy stworzyli tę firmę od zera, wciąż są jej największymi udziałowcami. Ich majątek jest nierozerwalnie związany z przyszłością spółki. To silny sygnał, że wierzą w udaną transformację i będą zdeterminowani, by ją przeprowadzić. Oprócz nich mamy dwa duże, otwarte fundusze emerytalne, które łącznie posiadają ponad 15% akcji. To inwestorzy instytucjonalni, zazwyczaj o długim horyzoncie, co dodaje stabilności. Co ważne, spółka nie przeprowadzała w ostatnim czasie żadnych emisji akcji, więc nie ma mowy o rozwadnianiu dotychczasowych akcjonariuszy. To zdrowa i przewidywalna struktura właścicielska. Podsumujmy naszą analizę w formie klasycznego SWOT-a. Mocne strony są oczywiste. Finansowy bunkier pełen gotówki i wciąż rozpoznawalna marka. Słabe strony to te, które bolą najbardziej. Gasnący silnik wzrostu i spadające marże. A teraz najważniejsze. Spójrzcie na szanse i zagrożenia. W obu przypadkach kluczowym słowem jest AI.
Sztuczna inteligencja to największa szansa na stworzenie nowej fali wzrostu, ale jednocześnie największe zagrożenie, które może zmieść firmę z rynku. To idealnie pokazuje, jak binarna jest przyszłość tej inwestycji. To gra o wszystko albo nic. Spółka stoi na rozdrożu i droga, którą wybierze w najbliższych kwartałach, zdefiniuje jej los na następną dekadę. Przedstawmy to jeszcze inaczej, na macierzy ryzyka i potencjalnych katalizatorów. W prawym górnym rogu mamy zdarzenia o największym wpływie i wysokim prawdopodobieństwie. Zobaczcie, co tam jest po stronie ryzyka. Porażka transformacji AI. To ryzyko egzystencjalne. Po stronie katalizatorów? Stabilizacja i powrót do wzrostu przychodów. To pokazuje, że najbliższe kwartały to będzie prawdziwy test. Cała historia tej inwestycji rozegra się wokół tego, czy spółce uda się wdrożyć nową strategię. Jeśli tak, potencjał jest ogromny. Jeśli nie, spadki mogą być bolesne. Inne czynniki, jak recesja czy kurs dolara, są ważne, ale wtórne wobec tego głównego technologicznego wyzwania. Skoro znamy już problemy i siłę spółki, przejdźmy do wyceny. Czy akcje są tanie, czy drogie? Ten ciekawy wykres pokazuje, gdzie obecne wskaźniki wyceny plasują się na tle swojej własnej czteroletniej historii. Jak widzicie, wszystkie trzy kluczowe mnożniki, C do Z, C do S i EV do EB i TDA, znajdują się głęboko w zielonej strefie, taniej. Oznacza to, że są na jednych z najniższych poziomów w ostatnich latach. Na przykład wskaźnik EV do EBITDA wynosi obecnie 6,6, podczas gdy jego historyczna średnia to ponad 11. To gigantyczna różnica. Ale uwaga, to bardzo ważna informacja, ten wykres nie mówi nam, czy akcje są obiektywnie tanie, Mówi nam tylko, że są tanie w porównaniu do tego, jak rynek wyceniał tę samą spółkę w przeszłości, gdy rosła jak szalona. Pytanie brzmi, czy spółka z hamującymi przychodami zasługuje na takie same mnożniki jak wtedy, gdy rosła dwucyfrowo? Prawdopodobnie nie. Ale czy zasługuje na aż tak dużą dyskontę? To jest właśnie pytanie za 1 000 000 dolarów. A oto inne spojrzenie na to samo zjawisko. Ten wykres pokazuje historyczną cenę akcji na tle stref wyceny opartych na medianie wskaźnika cena do zysku. Zielony obszar to okresy, gdy wskaźnik był poniżej swojej historycznej mediany, a czerwony, gdy był powyżej. Jak widać, po długim okresie przebywania w strefie drogiej lub neutralnej, kurs akcji w ostatnim czasie zanurkował głęboko w zielony obszar. To kolejne wizualne potwierdzenie, że sentyment rynkowy uległ dramatycznemu odwróceniu, a wycena, przynajmniej w ujęciu historycznym, stała się bardzo niska. Pamiętajmy jednak o tej samej przestrodze co wcześniej. Przeszłość nie musi być idealnym prognostykiem przyszłości, zwłaszcza gdy fundamenty firmy tak dynamicznie się zmieniają. Po przeanalizowaniu wszystkich tych aspektów, czas na końcowy werdykt w naszym systemie ocen. Przypominam, to jest nasz wewnętrzny, eksperymentalny wskaźnik, który pomaga nam ustandaryzować analizę, a nie żadna rekomendacja.
Każdej kategorii przypisaliśmy wagę i ocenę w skali od 0 do 100. Jaki jest wynik? 56 na 100. Wynik minimalnie powyżej neutralnego poziomu 50 punktów idealnie oddaje dwoistą naturę tej spółki. Spójrzcie na skrajności. Dynamika wyników finansowych, czyli to, co dzieje się tu i teraz, dostała fatalną ocenę 25. Z drugiej strony siła finansowa i bilans to potężne 95 punktów, a atrakcyjność wyceny to 85. Mamy więc firmę ze słabymi bieżącymi wynikami, ale z potężnym zapleczem i niską wyceną. To nie jest prosty przypadek. To inwestycyjna zagadka. Na koniec zwieńczenie naszej analizy. Trzy scenariusze cenowe na koniec 2026 roku. I teraz bardzo ważna uwaga. To, co widzicie, to jedynie edukacyjna symulacja. To matematyczny model, który pokazuje, jak nasze założenia przekładają się na potencjalną cenę. To nie jest żadna wróżba ani rekomendacja. Traktujcie to jako ćwiczenie intelektualne, pokazujące, jak można myśleć o przyszłości w kategoriach różnych scenariuszy. Scenariusz bazowy, który uważamy za najbardziej prawdopodobny, zakłada cenę na poziomie 68 zł, co oznaczałoby około 30% wzrost. Zakłada on, że firmie uda się ustabilizować biznes. Scenariusz optymistyczny, w którym transformacja AI okazuje się wielkim sukcesem, to potencjalna cena w okolicach 91 zł. Ale jest też scenariusz pesymistyczny. Jeśli firmie nie uda się odwrócić negatywnych trendów, cena może spaść w okolice 39 zł. Podsumowując całą naszą dzisiejszą podróż. Analiza Text S.A to fascynujący przypadek spółki na ostrym, technologicznym zakręcie. Z jednej strony mamy twarde dowody na kryzys w jej podstawowym biznesie. Z drugiej, mamy bilans tak mocny, że mógłby przetrwać finansową zimę nuklearną. Inwestycja w Text przestała być grą na stabilny wzrost, a stała się agresywnym zakładem na udany turnaround. Obecna historycznie niska wycena odzwierciedla ogromny pesymizm rynku, co może tworzyć ciekawą okazję dla inwestorów o wysokiej tolerancji na ryzyko. Pytanie, na które każdy musi odpowiedzieć sobie sam, brzmi: czy to jest szansa na kupno innowacyjnej firmy w dołku, tuż przed nową falą wzrostu, czy może klasyczna pułapka wartości, gdzie niska cena jest w pełni uzasadniona, bo najlepsze lata firma ma już za sobą? Jesteśmy bardzo ciekawi waszej opinii. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o przyszłości Text S.A. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnej analizie.
Dzięki za oglądanie. Teraz twój ruch. Napisz w komentarzu, jaka spółka ma być następna. Najpopularniejszy pomysł wygrywa. Nie zapomnij o subie i lajku.